Dzień dobry. Dzisiaj o ułamkach, ale specjalnych ułamkach. Ułamkach, które zapiszemy <laughs> bez kreski ułamkowej. Co to są za ułamki? To są ułamki, których mianownikami są liczby 10, 100, 1000 i tak dalej. To znaczy liczby, które w zapisie dziesiętnym mają tylko jedynkę jedną i same zera. 10, 100, 1000, 10 tysięcy, 100 tysięcy, milion i tak dalej. Najpierw pokażę, jak czytamy takie liczby. Zapisujemy je, mówicie, z przecinkiem. O, właśnie, z przecinkiem liczb. Do czego ten przecinek służy, za chwilę wytłumaczę. Na razie tylko powiem, jak się to czyta. Tę liczbę przeczytam 6 dziesiątych. A teraz weźmy sobie liczbę taką. Jak ja ją przeczytam? <clears throat> Przecinek oddziela część całkowitą liczby od części ułamkowej. I ja tę liczbę przeczytam 1 cała <clears throat> i 25 setnych. I jeszcze jeden przykład. Napiszę liczbę, a teraz ją przeczytam. 375 jakich tysięcznych. Czy domyślacie się, skąd się biorą te mianowniki 10, 100 i 1000? Wyjaśnię. Spójrzcie na tę liczbę. Ile ona ma miejsc po przecinku? Jedno. Spójrzcie na ten mianownik. Ile on ma zer? Jedno. Spójrzcie na tę liczbę. Ile ma miejsc po przecinku? Jedno, dwa. Spójrzcie na mianownik tego ułamka. Ile ma zer? Dwa. Spójrzcie na tę liczbę. Ile ma miejsc po przecinku? Raz, dwa, trzy. Spójrzcie na ten mianownik. Ile ma zer? Raz, dwa, trzy. No to widzicie prawidłowość. W mianowniku stoi taka liczba, która ma tyle zer, ile miejsc po przecinku ma ten ułamek zapisany w taki sposób. Mamy więc dwie postaci ułamka. Ułamek zwykły i ułamek dziesiętny. Na tego mówimy zwykły, na ten mówimy dziesiętny. Czytamy ten ułamek 6 dziesiątych. 1 cała 25 setnych. Nie czytamy 0 całych, bo nie musimy, po prostu czytamy 375 tysięcznych. No jeszcze ze dwa przykłady.
O, to będzie liczba 3 całe i 5 dziesiątych. Ktoś powie, ale to można ten ułamek jeszcze skrócić. Racja, można go skrócić, będziemy tak postępować, ale w tej chwili chcę Wam pokazać, jak się czyta te liczby, więc zostawiam w postaci nieskróconej. 6 całych i 15 setnych. 346 tysięcznych. Trzy miejsca po przecinku to tysięczne. Tak? Czyli widzicie, jak czytać takie liczby, jak zastępować ułamek dziesiętny ułamkiem zwykłym, ułamek dziesiętny ułamkiem zwykłym. No dobrze, to teraz odwrotnie. A ja napiszę ułamek 7 dziesiątych. <clears throat> No to tak, nie ma części całkowitej, więc będzie 0 całych. Przecinek, który oddziela część całkowitą od ułamkowej. I muszę mieć tylko jedno miejsce po przecinku. No wiadomo, jaką cyfrę wstawię w to miejsce. Cyfrę 7. Ale teraz patrzcie na ten przykład. 3, ale już setne. Znowu nie ma części całkowitej, piszę 0. I teraz uwaga, muszę mieć dwa miejsca po przecinku. Jeśli napiszę trójkę, no to będę miał tylko jedno miejsce po przecinku. No ale muszę tę liczbę przeczytać 3. Dlatego dopisuję 0. Ale w tym miejscu, bo gdybym napisał 0 za trójką, to już by nie było 3, tylko 30 setnych, prawda? A tak mam 3 setne. Po czym widzę 3 setne? Bo są dwa miejsca po przecinku. Tego zera nie muszę pisać. 3 setne. Weźmy sobie teraz taką liczbę. 2 całe i 15 tysięcznych. No to będzie 2 całe i, czyli przecinek, i 15 tysięcznych. No to napiszę 15. Ale gdybym zostawił tę liczbę, to przeczytałbym 15 setnych, bo są dwa miejsca po przecinku. Dlatego dopisuję 0. Już w czasie pisania liczby ja o tym zerze oczywiście pamiętałem, wiedziałem, zostawiłem wolne miejsce. Czyli 3 zera w mianowniku to 3 miejsca po przecinku. 2 zera w mianowniku, 2 miejsca po przecinku. 1 zero w mianowniku, jedno miejsce po przecinku.
Dwa miejsca po przecinku, 6,12. 3 tysięczne, 3 miejsca po przecinku, nie ma części całkowitej, 0 całych, ale tego nie czytam. Przecinek musi być i trójka, ale oczywiście nie może być sama trójka. Muszą być 3 miejsca po przecinku, brakuje mi jeszcze dwóch, dopisuję 2 zera. 3 tysięczne. Dlaczego tysięczne? No bo 3 miejsca po przecinku. Tak? Czyli umiemy przeczytać ułamek dziesiętny jako ułamek zwykły i ułamek zwykły o mianowniku 10, 100 albo 1000 zapisać w postaci dziesiętnej. Moi drodzy, zauważycie dziś w dzienniku i również na stronie, którą oczywiście macie odwiedzić, <laughs> no odwiedzacie, bo oglądacie ten film, zauważycie, że zadałem trochę więcej niż zwykle. Dlaczego? Prosta przyczyna. Zwróćcie uwagę, że macie w tej chwili w planie tylko 2 godziny matematyki. W związku z czym, no siłą rzeczy, że zadaję nie na jeden dzień, tylko na 2 dni, więc zadaję więcej. Zadałem dzisiaj zadania i z ćwiczeń, i z podręcznika. Nie musicie wszystkiego robić dzisiaj. Dzisiaj zróbcie na przykład z ćwiczeń, a jutro z podręcznika. Czyli nie marudźcie mi rodzicom, że pan dzisiaj tak dużo zadał. Nie zadał, zadał tyle co zawsze, tylko trzeba to zadanie rozłożyć na 2 dni. A jeszcze przykłady 2 i to poproszę na dziennik odpowiedź. Jak zwykle sprawdzam obecność w ten sposób. Zapiszcie mi <clears throat> w postaci ułamka zwykłego liczbę taką. Celowo nie czytam, żebyście nie wiedzieli, co napisać. I odwrotnie liczbę 1 całą i 9 setnych zapiszcie w postaci dziesiętnej, czyli za pomocą przecinka, tak? Na te dwa przykłady czekam. No, niektórzy z Was przysyłają mi na dziennik, większość z Was przysyła na dziennik, niektórzy messengerem. Można też za pomocą aplikacji Teams, którą już widziałem, niektórzy się zalogowali. Zachęcam wszystkich do zalogowania. I jeszcze jedna rzecz, przypominam, że była praca kontrolna. Większość prac otrzymałem. Za chwilę będę je oceniał, oceny pojawią się w dzienniku, ale jeszcze nie wszyscy wykonali pracę kontrolną. Proszę przejrzeć stronę, tam jest informacja, co było jako praca kontrolna, wykonać ją, przysłać mi rozwiązanie, bo to jest tak jak sprawdzian. Kto nie napisze, to tak jakby nie napisał, nie był obecny na sprawdzianie, musi to odrobić. Dobrze, to do następnego spotkania. Do widzenia.